Witajcie kochani, dzisiaj mamy sobotę 30 sierpnia 2025. Taki mamy sierpniowy poranek. Moi drodzy, już prawie czuć w powietrzu ten chłód i zapach nadchodzącej jesieni. Już gdzieniegdzie widzimy te pożółkłe liście, które gdzieś tam leżą. I jest to idealny moment, żeby spojrzeć w karty i sprawdzić, co to lato chciało nam tak naprawdę przekazać. Spotykamy się codziennie, dużo pytań, ale teraz pora na jakieś wnioski. Dzisiaj zadajemy kartom pytanie, które pomoże Wam wejść w jesień z nową, cenną wiedzą. Która z Twoich lekcji z tego lata będzie najważniejsza i poprowadzi Ciebie przez jesień? Przed Wami jak zawsze trzy karty tarota, koszulkami do góry. 1, 2, 3. Skupcie się, pomyślcie o tym, co przeżyliście przez to lato od połowy czerwca do teraz i wybierzcie tę jedną, która do Was przemówi. Tak? A ja przez ten czas jeszcze przypomnę, że na hasło Lato z Wiedmiłą macie zniżkę na wróżbę prywatną. 1, 2, 3. Ja wybieram 2, 1. Cesarzowa. Piękna karta. Jeśli to ona do Was przemówiła, to najważniejszą lekcją, jaką wynieśliście z tego lata, to troska o siebie i pielęgnowanie swoich potrzeb. Zrozumieliście, że dbanie o swoje ciało, umysł i duszę to nie jest luksus, a konieczność. To lekcja nauczy Was, jak tworzyć obfitość w swoim życiu, zarówno materialną, jak i tą emocjonalną. To wiedza, która prowadzi Was przez jesień, przypominając, że aby coś zasiać, najpierw trzeba zadbać o żyzną glebę. A wtedy zacznie wszystko rosnąć. Pięknie. Dwójeczka. O, znowu mamy rycerza denarów. Poprzednio miałam, wczoraj i dzisiaj znowu, no coś w tym jest. Osoby, które wybrały rycerza denarów, zrozumiały, że konsekwencja i wytrwałość to klucz do sukcesu. Waszą największą lekcją jest cierpliwie, krok po kroku dążenie do celu. To lato pokazało Wam, że wielkie rzeczy wymagają czasu i solidnych fundamentów. Właśnie ta lekcja poprowadzi Was przez jesień, dając Wam siłę do powolnego, ale skutecznego realizowania Waszych planów. I to niezależnie od przeszkód. Pamiętajcie, że nie ma skrótów do spełniania marzeń.
Tak? Śmiało, odważnie do przodu. I 3, trójka pucharów. Jeśli to ona do Was przemówiła, to najważniejsza lekcja, jaką wynieśliście, dotyczy wspólnoty, radości i celebrowania życia. Zrozumieliście, jak ważni są ludzie wokół Was, przyjaciele, rodzina, bliscy, dalsi znajomi. Wasza lekcja to umiejętność świętowania małych i dużych sukcesów, czerpanie radości z bycia razem i budowania silnych więzi. To wiedza, która poprowadzi Was przez jesień, przypominając, że nawet w chłodne dni ciepło relacji ogrzeje Wasze serca. Piękne przesłania mamy i dajcie znać, jak one z Wami rezonują w komentarzach. Zapraszam oczywiście na jutro, na kolejne lato z Wiedmiłą i to już będzie ostatni sierpień, a potem przed nami jeszcze tylko 20 dni września naszych wspólnych pytań. Dajcie też znać, czy chcecie na jesień takie pytania, czy nie. No bo to oczywiście zabiera czas, jeśli nie macie ochoty, to czasu więcej dla mnie. I życzę Wam cudowności.